Pani pytała: Radżu, czy uważasz, że bardziej pociągają cię bohaterki filmowe, czy ja? Służący Radżu rozumiał, że panią swędzi pachwina. Patrzył na nią, mówił: czy o to pytasz? Wyglądasz atrakcyjniej oczywiście, jesteś inna. Słysząc komplement, Usza natychmiast się ożywiała. Służący, wykorzystując okazję, zaczynał grać. Nagle dzwonek do drzwi zaskakiwał Uszę. Służący Radżu wpadał w panikę. Oboje wstawali, niepewni, co robić. Pani pytała: kto tu? Radżu odpowiadał: czy pan przyszedł? Usza odpowiadała: przyjdzie późno w nocy. Służący zaczynał się zastanawiać. Usza kazała mu szybko sprawdzić i wyjść, ale Usza była kompletnie oszołomiona. Gdy tylko Radżu otwierał drzwi, pan już tam był. Pytał: gdzie byłeś, leniwy idioto? Jak długo dzwonię do drzwi? Radżu mówił: pan pracował w kuchni. Wchodził służący. Służący jednak był przerażony. Widząc w środku swoją przestraszoną żonę Uszę, mąż pyta: idziesz do przyjaciela? Ona odpowiada: pójdę już. A tak przy okazji, dlaczego przyszedłeś wcześniej? Mówi, że spotkanie zostało odwołane. A tak przy okazji, dlaczego nosisz tę koszulę nocną w ciągu dnia? Usza odpowiada, że sprawdzała rozmiar i tak dalej. Ale mąż rozumie, że coś jest nie tak. Kiedy chce wyjść, żona łapie go od tyłu i mówi: chodź, pobawimy się. Ale on mówi, że nie ma nastroju i odchodzi. Tymczasem Usza myśli o tym, czy mąż się o tym dowiedział? Aby dowiedzieć się więcej, napisz piątą część w komentarzach.